Szanowni Państwo, na CeBIT byliśmy reprezentowani we wszystkich halach tematycznych ProLab, Gov i Live. Tym, co dysponuje, czym zarządza Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, to są projekty siódmej osi priorytetowej. To jest oś, która dla niewtajemniczonych, powiem, sprawia, że żyje nam się łatwiej. Już od długiego czasu można zarówno zajrzeć do swojego konta jako płatnika w zusie, założyć firmę przez piętnaście minut, czy też są udostępnione dane przez Geoportal. Tych systemów będzie jeszcze więcej. Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji pracuje jeszcze nad czymś wyjątkowym, programem operacyjnym Polska Cyfrowa, który wyznaczy kierunek na najbliższe lata. My jako Ministerstwo Gospodarki mamy tam swój mały wkład, jakim jest gospodarka elektroniczna. Na scenę zapraszam pana ministra Michała Boniego, Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do sukcesu CeBIT-u i udziału Polski w targach hanowerskich. Myślę, że to była bardzo wielka lekcja, dobra lekcja. Z jednej strony umieliśmy pokazać nasze talenty, nasze osiągnięcia, a z drugiej strony mogliśmy wyczuć, zrozumieć te wszystkie trendy, które w świecie w sprawach teleinformatycznych się pojawiają. Krótko chciałem z Państwem podzielić się przemyśleniami czy przesłankami tego wszystkiego, co pozwala nam budować na przyszłość, na następny, następną perspektywę finansową, program operacyjny Polska Cyfrowa. Nie będę oczywiście mówił o wszystkich wymiarach perspektyw cyfryzacji Polski, bo to nie starczyłoby tych kilkunastu minut, niemniej jednak o takich kluczowych kwestiach postaram się powiedzieć. Zacznę od tego, o czym właściwie wszyscy wiemy na co dzień, intuicja nam to podpowiada, konkretne biznesowe działania, ale co warto sobie uporządkować. Żyjemy w świecie wielkiej tektonicznej zmiany. Te płyty zmian mają charakter rzeczywiście istotny, zasadniczy, sięgają głęboko i kto wie, czy tak na dobrą sprawę nie jesteśmy w takim momencie, w jakim świat został zrewolucjonizowany przez wynalazek druku, czy przez nowe typy energii, jakie pojawiły się w dziewiętnastym i w dwudziestym wieku, czy przez ten wielki boom transportowy, który w drugiej połowie dziewiętnastego wieku zbudował łączność poprzez budowanie sieci kolejowych.
Zrozumienie, że jesteśmy w takim szczególnym momencie, jest bardzo ważne i uświadamia nam, jak istotne jest wykorzystywanie informacji. Tryliony informacji krążą wokół nas, selekcjonujemy te informacje. Dużą część tych informacji przetwarzamy. To już nie jest taki czas, w którym siedząc na takiej konferencji jak ta dzisiejsza, równocześnie nie wiemy, co się dzieje. Każdy z nas co chwila zagląda do tego urządzenia, które ma, czy to jest tablet, czy to jest smartfon, sprawdza, co się dzieje bieżącego w polityce, jakie maile do niego przychodzą, komunikuje się drogą es em esową. To przetwarzanie informacji, wielka skala przetwarzania powoduje też, iż mamy jako obywatele społeczeństw, wszystkich społeczeństw, olbrzymi dostęp do wielu informacji, tak jak tego nigdy w historii ludzkości nie było. Pytanie, czy ta wielość informacji nie zmienia w ogóle czegoś, co jest sercem współczesnej gospodarki, czyli nowoczesnych narzędzi marketingowych. Ale w tym kontekście pojawia się oczywiście także i kwestia dyskusyjna, problematyczna, a mianowicie przetwarzając informacje, przetwarzając dane, także dane osobowe, czy odpowiednio dbamy o ochronę prywatności, o ochronę tych danych. Pojawia się wśród psychologów takie określenie, które mówi, że właściwie należałoby zacząć dyskutować nad cyfrowym ja, nad cyfrowym ja, nad naszą tożsamością cyfrową. Pan premier i pan minister Bogdan użył dzisiaj też takiego określenia, że się jest tubylcą w świecie cyfrowym. Proszę zwrócić uwagę, internet daje nam możliwość wyrażania emocji, bycia aktywnym w szeregu różnych dziedzin, ale ta aktywność zostawia ślady w sieci. Nie jesteśmy, tak jak to jeszcze dziesięć piętnaście lat temu mówiono, ten nieszczęsny internet tak skrajnie zindywidualizuje nasze zachowania, że nie będziemy budowali relacji społecznych, wręcz odwrotnie. Mamy relacje społeczne na wielką skalę i jeśli firma musi dokonać radykalnie szybkiej zmiany swojej strategii, dlatego że kilkadziesiąt tysięcy ludzi skrzyknie się na Facebooku po to, żeby wyrazić swoje niezadowolenie z tego, co ta firma zrobiła, nie będę tu przypominał nazwy firmy, to oczywiście jest to zupełnie nowe zjawisko, o którym w relacjach z klientem biznes musi pamiętać, ale to samo dotyczy działania administracji. Kiedy, bo nie jestem rzeczywiście żadnym zwolennikiem likwidacji bibliotek szkolnych, chciałem łączyć szkolne biblioteki z publicznymi, ale tak to zostało zrozumiane, jakbym miał likwidować biblioteki szkolne w dwa tygodnie czterdzieści tysięcy ludzi na Facebooku. Nie ma wyjścia, trzeba się spotkać z ich reprezentantami i dokonać korekty decyzji. To jest świat, który wpływa na nasze zachowania i decyzje, buduje sieci i relacje. Ważnym elementem tego nowego świata i tych zmian tektonicznych są otwarte zasoby. To dzięki nim, dzięki dostępowi do różnych informacji e, jesteśmy coraz bardziej kreatywni. Szczególnie to jest istotne w obszarze właśnie edukacji, kultury, a także biznesu.
Z jednej strony internet powstawał jako bez barier, bez granic, ale nie oszukujmy się, w świecie toczy się dzisiaj wielka debata dotycząca tego, czy ta władza, która powstaje dzięki internetowi, jest władzą, która będzie wykorzystywana na rzecz demokracji, wolności i obywateli, czy będzie ograniczała te prawa. Mamy dużą część świata, w której mimo wolności internetu istnieje cenzura, filtracja, różnego rodzaju limity, spory, które się na ten temat toczą między częścią krajów zachodnich, a częścią krajów, mówiąc otwarcie, arabskich, Chiny, niektóre propozycje rosyjskie. To jest wielka, wielka debata tak naprawdę o tym, jaki model życia publicznego w świecie współczesnym wybierzemy. A zatem wolność, ważny element tego nowego świata cyfrowego. Z drugiej strony inne podejście do własności, będę o tym jeszcze chwilkę później mówił, przy całym szacunku dla praw autorskich, ale inne podejście do własności i kwestia bezpieczeństwa, o której dzisiaj może nie trzeba tutaj dużo mówić, ale tak naprawdę jak się patrzy na różne zagrożenia, to te zagrożenia w cyberprzestrzeni są jednymi z największych. Można zadać pytanie, dlaczego e-rynek jest tak masowy jak nigdy dotąd. Przecież my nie mówimy o zdobywaniu rynku dla kolejnych tysięcy, dziesiątków tysięcy osób czy milionów, tylko mówimy o zdobywaniu rynków dla dziesiątków milionów albo setek milionów nowych klientów w niektórych nowych dziedzinach. I to daje olbrzymie szanse różnego rodzaju przewag właśnie biznesowi opierającemu swój rozwój o świat elektroniczny. W oczywisty sposób użytkownicy sieci są przecież równocześnie użytkownikami realu. Hasło tej, tych targów w Hanowerze było Share Economy, gospodarka, w której dzielimy się, tak? Nie ma takiego jedno, nie ma jednoznacznego tłumaczenia w Polsce. Temu chciałem poświęcić kilka słów, jakie szanse ta Share Economy stwarza. Po pierwsze, przetwarzanie informacji i sprofilowanych danych osobowych. Bo dane osobowe dzisiaj to nie tylko PESEL, adres, imię, nazwisko, to są nasze nawyki, to są nasze preferencje. Sprzyja powstawaniu nowych form marketingu i daje coś, czego wcześniej w biznesie nie można było uzyskać. Personalizację typów usług i produktów. Co zresztą z drugiej strony, od strony władz publicznych, cyfryzowanie procesów edukacyjnych daje możliwości personalizowania procesu edukacyjnego, indywidualizowania go, dopasowywania do potrzeb konkretnej jednostki ze wszystkimi jej wielkościami i szansami, ze wszystkimi jej słabościami. Podobnie w systemie ochrony zdrowia. Będziemy mieli w ciągu paru lat prawdopodobnie aplikację lekarstw dopasowaną. Dzisiaj mamy lekarstwo dziesięć miligramów, dwadzieścia miligramów, A może się okłada, może się okazać, że z genetyki charakteryzującej daną osobę okaże się, że te siedemnaście miligramów jest najlepszym rodzajem dopasowania. Nie byłoby tej możliwości, gdyby nie przetwarzanie informacji i profilowanie różnego rodzaju danych. Tu budowanie równowagi między swobodą działania biznesu a poczuciem pewności i bezpieczeństwa obywateli, stąd dyskusja europejska o ochronie danych osobowych jest tak ważna. Musimy w niej zachować równowagę. Chronić prywatność i dane osobowe, ale zarazem nie obciążać biznesu zadaniami, które są niewykonalne. Polska jasno powiedziała, prawo do bycia zapomnianym jest nie do wprowadzenia w gruncie rzeczy, także w sensie technicznym, w związku z tym nie ma co używać takiego wielkiego określenia. Drugi element ważny dla tej share economy to jest prymat dostępu nad własnością. Badania pokazują w odniesieniu do sektora kreatywnego, ale w wielu różnych dziedzinach, że prawdopodobnie dzisiejsi i przyszli użytkownicy, konsumenci będą chcieli mieć dostęp niekoniecznie nabywając coś na własność. Może nie będziemy kupowali płyt C D, tylko będziemy wszystko chcieli mieć, jeśli chodzi o muzykę, online. A dla specyficznych, wysokiej jakości przeżyć będziemy używali płyty winylowej i odpowiedniego adapteru. I to jest bardzo prawdopodobne. To oznacza, że musimy stworzyć modele biznesowe, które będą bardziej otwarte na udostępnianie z respektowaniem praw autorskich, ale z wzięciem pod uwagę tego efektu skali, bo inaczej sprzedaje się produkt, kiedy może go kupić sto tysięcy osób, a inaczej wtedy, kiedy może go kupić dwa miliony osób. Cena tego dostępu może być tańsza, a efekt dla tego, który jest właścicielem praw autorskich, równie dobry i równie wysoki. O tym trzeba pamiętać. Tapscott i Williams w swojej makrowikinomii mówili o tych kilku zasadach: otwartość, uczciwość, wymiana wiedzy, współpraca. To, na co chciałem zwrócić uwagę, to i tu mam się, nam się coś zacięło w tym momencie. Nie wiem, czy jest możliwość wsparcia zewnętrznego. Już tam widzę, że kolega nam nas wspomaga. Mała przerwa. To, co chciałem Państwu powiedzieć, to pokazać taką rzecz oczywistą, co się dzieje w ciągu sześćdziesięciu sekund. To znaczy, jak bardzo, jak wiele różnego rodzaju informacji, jak wiele różnego rodzaju informacji dociera do nas w ciągu sześćdziesięciu sekund. Mamy prawie siedemset tysięcy pytań, które są zadawane w ciągu sześćdziesięciu sekund jednej minuty, prawie sto siedemdziesiąt milionów maili wysyłanych w ciągu jednej minuty i na YouTubie sześćset nowych krótkich, małych wideo. To pokazuje skalę tych zjawisk, w których uczestniczymy. Świat przechodzi w stronę smartfona, czyli jak niektórzy mówią, będziemy mieli w dłoni cały świat jak na dłoni, z dostępnością do wszystkich informacji. Dzisiejsza analiza pokazuje, że największy procentowo udział wtedy, kiedy korzystamy ze smartfona, dotyczy różnego rodzaju zabawy, relaksowania się, ale mamy duży procent działań, które dotyczą spraw związanych z łączeniem się ludzi między sobą, z interakcjami i mamy i zakupy, i załatwianie spraw finansowych, i planowanie różnego rodzaju aktywności już właściwie na poziomie dwudziestu kilku procent. To oznacza, że różne nasze aktywności przechodzą już do zupełnie innego wymiaru. Nie chcę, patrząc w oczy panu ministrowi Dziekońskiemu, powiedzieć, że prawdopodobnie za jakiś czas ordery pana prezydenta będą wręczane drogą internetową, bo jednak zawsze lepiej uścisnąć dłoń temu, kto jest, kto jest odpowiednio nagrodzony. Ale widać, jak zasadniczo w czasie zmienia się to używanie różnego rodzaju urządzeń cyfrowych. Około dwudziestu trzech dni pełnych w ciągu całego roku używamy telefonu. Gdyby nasz kontakt z telefonem przełożyć na czas, to to zajmie dwadzieścia trzy dni na trzysta sześćdziesiąt cztery dni, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i jak niektórzy mówią, w średnio dzisiaj trwającym życiu to jest około trzech lat zajmuje nam posługiwanie się urządzeniem mobilnym. To jest istotne, dlatego że my, my, my tutaj dyskutujemy nie tylko o e-administracji, nie tylko o e-gospodarce, dyskutujemy o tym, jak zmienia się świat, ludzkie zachowania i jak wielką szansą dla gospodarki jest to, żebyśmy umiejętnie za tym, czego ludzie chcą, nadążali. I w tym sensie Polska, która chce budować swoje przewagi konkurencyjne, myślę, że może tego biznesu cyfrowego użyć jako wielkiej rezerwy rozwojowej. Wielkiej rezerwy rozwojowej. Czy też mówiąc krótko, uważam, że na tej dziedzinie nie należy oszczędzać. Że tu nie ma co mówić o żadnych austerity, tak? To jest coś, co przyniesie wysoki zwrot na zainwestowanym w takiej czy w innej postaci kapitale. I dlatego też z myślą o programie operacyjnym Polska Cyfrowa widzimy takie trzy filary skutecznej cyfryzacji. Pierwszy ten, który dotyczy dostępu do internetu i musi obejmować dokończenie tego wielkiego wysiłku infrastrukturalnego. Drugi, który dotyczy zwiększenia potrzeby używania internetu, co musi się wiązać z większą ofertą, z większym dostępem różnego rodzaju treści, które chcemy, żeby były oferowane. I trzeci, który będzie się wiązał z rozwojem kompetencji cyfrowych. Spotkanie się tych trzech filarów, tych trzech obszarów jest kluczowe.
Skupienie uwagi tylko na jednym nie rozwiązuje problemów, nie daje tego impetu. Skupienie uwagi na wszystkich trzech, infrastruktura i dostęp, rozwój treści, promocja i edukacja mogą nam przynieść szansę. W tym kontekście tak myślimy o e-administracji, o informatyzacji zintegrowanej, która musi być odpowiedzią na uporządkowany, logiczny obieg informacji wewnątrz struktur administracyjnych, która musi się wiązać z zarządzaniem procesowym, perspektywą usługową, czyli jasnym powiedzeniem, orientacja na użytkownika. We wszystkich naszych projektach poprawiających jakość e-administracji myślimy nie o administracji, tylko o użytkowniku. Administracja jest dla tego użytkownika, dla obywatela. Istotna jest oczywiście efektywność kosztowa i neutralność technologiczna państwa. Tu macie Państwo wymienionych różnych partnerów instytucjonalnych, administracyjnych, rządowych, także samorządowych, którzy dla tych, dla tej zintegrowanej informatyzacji w najbliższych latach są szczególnie istotni. Jesteśmy kilkanaście dni czy dwa, trzy tygodnie przed przyjęciem przez Radę Ministrów, po przyjęciu wcześniejszym założeń, przed przyjęciem projektu ustawy o informatyzacji. Tam będzie obowiązek posługiwania się elektronicznymi skrzynkami podawczymi, łatwiejsza komunikacja elektroniczna z obywatelem, wybór drogi kontaktu z administracją przez obywatela, co ma tutaj istotne znaczenie i będzie tworzyło prawdopodobnie nowy wymóg. Myśmy, wprowadzając maleńkie rozwiązanie, jakim jest e W Ś, zastanawiali się, bo przecież funkcjonują dotychczasowe formy potwierdzania dostępu do systemu ochrony zdrowia, jak e W Ś będzie używane. Starsi ludzie mogą nie chcieć podawać PESEL-a, będą wyjmowali legitymację emeryt, emeryta. Okazało się, że osiemdziesiąt pięć procent tych wszystkich transferów informacyjnych dokonuje się właśnie przez e W S I A, czyli takie zaufanie dla tej drogi elektronicznej ewidentnie w Polsce rośnie. To, co będzie ważne, to elektroniczny wgląd w akta sprawy, podstawy prawne do tego, możliwość posługiwania się elektronicznymi kopiami dokumentów i przesyłanie elektroniczne pełnomocnictw procesowych, umożliwienie wystawiania usług na e P U A przez podmioty inne niż publiczne, myślimy o poczcie, Krajowej Izbie Rozliczeniowej, e, e, sektorze bankowym, no to by zwiększyło szanse, co nie oznacza, że razem z Europą nie pracujemy nad bogatszą, w pełni kwalifikowaną identyfikacją, tak, osoby i rozwiązaniami dotyczącymi podpisu. Na dzisiaj w Polsce mamy przewagę papieru nad rozwiązaniami elektronicznymi. Cel na najbliższe lata to zrównać papier i oczywiście krok po kroku robić przewagę, tak, tego, co będzie funkcjonowało drogą elektroniczną. Z różnych powodów nie można stworzyć wymogu, że tylko drogą elektroniczną. Mamy jeszcze części społeczeństwa, które w jakimś sensie nie są w pełni gotowe na używanie tego. Te zmiany będą dotyczyły wielu różnych dziedzin i ordynacji podatkowej, kodeksu postępowania administracyjnego, ustawy Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi. Przy innej okazji zrobimy dokładniejszą, pełniejszą prezentację. Te przesłanki, o których mówimy, to co robimy, to co dzieje się w świecie, prowadzą nas do budowania programu operacyjnego Polska Cyfrowa z koordynacją z poziomu krajowego, ze skupieniem uwagi na takich czterech osiach: powszechny dostęp do szybkiego internetu, e-administracja i otwarty rząd, e-gospodarka i pomoc techniczna, ale także dyskutujemy o tych e-kompetencjach. Bezpośrednie i pośrednie wsparcie przedsiębiorców w Polsce cyfrowej, trochę o tym pan minister Bogdan powiedział i pan premier Piechociński, to jest z jednej strony ważne także dla przedsiębiorców, modernizacja sieci infrastruktury, dostęp do internetu o przepływności powyżej trzydziestu megabitów na sekundę, pięćdziesiąt procent gospodarstw w okolicach stu megabitów na sekundę w roku dwa tysiące dwudziestym, tak jak to wskazuje Europejska Agenda Cyfrowa. Dalej w wysokiej jakości powszechnie dostępne e-usługi publiczne, także zelektronizowanie całego procesu zamówień publicznych, o czym zresztą wczoraj na Komitecie do Spraw Cyfryzacji zaczęliśmy w kolejnej wersji mówić. Wsparcie tworzenia przez sektor prywatny usług i aplikacji wykorzystujących istniejące informacje publiczne. Polska jest jednym z pierwszych krajów, w których uznaliśmy, że ponowne wykorzystanie informacji publicznej jest wykorzystaniem bez dodatkowych żadnych opłat, chyba że trzeba przetworzyć jakiś dokument i informacje, koszty powinny być tutaj minimalne. Nie ma otwartości i gotowości, gotowości w wielu instytucjach publicznych, żeby te różnego rodzaju informacje publiczne i dane udostępniać. Dlatego chcemy, żeby w tym projekcie poprzez jeszcze wcześniejsze, mocniejsze zmiany legislacyjne stworzyć takie rozwiązania, bo to jest wielki nowy obszar dla biznesu. Przetwarzanie różnego rodzaju danych, tak żeby sprofilować usługi dla obywateli, czy te, które dotyczą map, czy te, które dotyczą informacji policji o natężeniu różnego rodzaju incydentów kryminalnych, kradzieży samochodów i tak dalej, i tak dalej. Już dzisiaj widać, jak bardzo istotne jest to, jedziemy samochodem, patrzymy w smartfona, mijamy jakąś miejscowość i natychmiast sprawdzamy, czy są tam jakieś zabytki do zwiedzenia, ale władza lokalna może wystawić swoją stronę i nam dodatkowo coś zaoferować. Ta informacja publiczna przetwarzana przez biznes, żeby to było prostsze w odbiorze i funkcjonowaniu, jest bardzo istotna.
Osobną oś priorytetową będziemy budowali właśnie, Ministerstwo Gospodarki jest tutaj liderem w sprawach, które dotyczą e-gospodarki i to będzie zarówno kompleksowy system wprowadzania do praktyki gospodarczej najnowocześniejszych rozwiązań cyfrowych, ale z drugiej strony chcemy także skupić uwagę na takim projekcie e-lider, czyli wybierać tych najlepszych, stwarzać im szansę, wspierać internacjonalizację, globalizację ich rozwiązań, a zarazem no, tworzyć taki punkt referencyjny. Nie ma możliwości, żebyśmy to zrobili bez współpracy z biznesem, bez współpracy z Izbą. Przykładam do tego projektu wielką wagę i powiem tak, jak podczas trudnych spotkań ze środowiskami ZAiKS-u, twórców, przy sporach, tak, o prawa autorskie i jak rozmawiamy poważnie, bez tych stereotypów, że chcemy kogokolwiek wywłaszczyć, to, moim, to mówię tak, moim marzeniem jest, żeby w polskim biznesie powstały projekty, które w sposób tani dla użytkowników udostępnią różne dobra poprzez abonamenty i tak dalej, z respektowaniem pełni praw autorskich. I to jest do zrobienia, tego rodzaju rzeczy, tego rodzaju usługi. Dlaczego to ma być tylko i wyłącznie w ten sposób, że przychodzą tego rodzaju rozwiązania tylko i wyłącznie z zewnątrz. Podkreślałem rolę kompetencji Włodek Marciński, któremu gratuluję orderu, który jest w naszym ministerstwie liderem cyfryzacji i przygotowuje to spotkanie dwudziestego dziewiątego maja poświęcone szerokiemu porozumieniu na rzecz rozwoju umiejętności cyfrowych. Jest taka inicjatywa w Unii Europejskiej. Wszyscy mamy świadomość, że jesteśmy już zaawansowani, ale tak naprawdę tylko około pięćdziesiąt procent polskich przedsiębiorców wykorzystuje media cyfrowe w relacjach B dwa B, biznes w stosunku do biznesu i B dwa C, czyli biznes w stosunku do klientów. Jak zobaczycie Państwo, jaka, jaka jest penetracja, jakie jest użytkowanie internetu, gospodarstwa domowe powyżej sześćdziesięciu procent, biznes właściwie w stu procentach, ale realne użytkowanie gospodarstwa wszystkie korzystają, w biznesie bardzo różnie, tak? Więc musimy zrobić ten wielki skok do przodu. Potrzebne są nam nowe kompetencje społeczeństwa i stąd ta, ten projekt szerokiej koalicji, spotkanie, partnerstwo wszystkich możliwych i chętnych tutaj podmiotów. Europa tak naprawdę w najbliższych latach nie będzie w stanie obsadzić prawie miliona miejsc pracy ze względu na brak ludzi z odpowiednimi kompetencjami cyfrowymi. Podobnie cieszymy się, że mamy czterdzieści tysięcy ludzi rocznie, absolwentów informatyki wchodzących na rynek pracy z różnymi umiejętnościami, ale potrzeby polskiego rynku są o wiele szersze. Dlaczego? Dlatego, że my mówimy z jednej strony o rozwoju, erupcji, przyspieszonej takiej erupcji sektora I C T, ale musimy również mówić o tym, że I C T musi być obecne w każdej dziedzinie życia, w każdej dziedzinie gospodarki, bo właściwie nie da się dzisiaj prowadzić biznesu bez I C T.
Zapraszamy na to spotkanie. Będziemy prezentowali program operacyjny Polska Cyfrowa na spotkaniach, które będą organizowane w czerwcu i lipcu. W tej chwili pracujemy nad drugą wersją tego projektu i ten projekt ma sens wtedy, kiedy ze wszystkimi partnerami różne wątki i sprawy omówimy. Partner biznesowy jest tutaj dla nas kluczowy. Nie tylko, żeby biznes się rozwijał w efekcie tych środków, tych grantów, tych projektów, które tam powstaną, ale także i w efekcie, także i po to, abyśmy poprawę jakościową e-administracji korygowali przez wasze biznesu podpowiedzi dotyczące tego, czy to jest sprawne, czy może mniej sprawne. Sam na tej sali dzisiaj przed konferencją uzyskałem informację o zagrożeniach takich czy innych dla jednego projektu, czy w jednym projekcie. Bardzo proszę, tak, o takie sygnały, bo tylko wtedy różne rzeczy mogą się zdarzać, słabości pojawiać, ale wtedy, kiedy o tym rozmawiamy, możemy dokonywać szybkiej korekty, tak, żeby ten wielki świat cyfrowy, w którym uczestniczymy, był światem, który coraz bardziej rozumiemy i był światem, który coraz bardziej wykorzystujemy dla pomnażania naszych dóbr i podwyższania jakości życia. Temu to wszystko powinno służyć. Bardzo serdecznie dziękuję. Dobrych obrad. Proszę się nie gniewać. Też mam umówione spotkanie z panem premierem, które miało być o dziesiątej, ale prosiłem, żeby było dziesiąta trzydzieści. Wrócę tutaj na ten panel o godzinie trzynastej, więc będę także dalej uczestnikiem tego, tej konferencji. Trzymam kciuki, żebyśmy mieli jak najwięcej dobrych konkluzji później do praktycznego wdrażania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.